Różne toalety wymagają różnych rozwiązań. Niektóre wymagają zachowania najwyższego poziomu higieny. Niektóre mają być wizytówką przedsiębiorstwa. Niektóre muszą spełniać różne potrzeby, a niektóre mają spełniać tylko podstawowe zadania. Łazienki są bardzo zróżnicowane i wymagają różnych rozwiązań higienicznych. Które powinieneś wybrać? Suszarki do rąk? Jednorazowe ręczniki papierowe? Najpierw zadaj sobie pytanie, jakie potrzeby musi spełniać Twoja łazienka? Czy Twoja elektryczna suszarka do rąk gwarantuje najwyższy standard higieny, którego oczekujesz? Czy zależy Ci tylko na osuszeniu dłoni? Ile osób suszy ręce w godzinach szczytu? Czy stać Cię na tak duże inwestycje w suszarki elektryczne, aby zagwarantować wszystkim dostęp do nich? A co gdy nie ma szczytu? Jest tak dużo różnych potrzeb i tak dużo łazienek, że nie ma jednego rozwiązania pasującego do wszystkich. Ale jakie jest najlepsze rozwiązanie dla Twojej łazienki? Skontaktuj się z nami i pozwól sobie pomóc. Znamy się na łazienkach.